który podłoże do wyboru pod laminatem. Przytulna atmosfera jest jednym z głównych wymagań dotyczących mieszkania. Jak zorganizować salon mieszkanie, zaprojektowane prawidłowo i ze smakiem, zawsze zachwyci oko jak klej do płytek ceramicznych. Właściwości, skład i typy. Jeśli kupiłeś najbardziej supermodyczną płytkę na łazienkę lub wannę, bez jakości. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Co może być wygodniejsze, cieplejsze i bardziej wyrafinowane niż drewniana podłoga. Nowoczesny rynek jest przesycony różnymi materiałami syntetycznymi dla każdego smaku, a ostatnio woleliśmy stary, stary rodzaj tablicy seksualnej lub parkietu. Naturalny wzór drewna, jego naturalne ciepło, zapach, a nawet dźwięk tworzą wyjątkową, wykwintną atmosferę w mieszkaniu. Koncepcja ogromnej płyty podłogowej pojawiła się stosunkowo niedawno i oznacza, że U200 BB/U200 produkt jest wykonany z solidnego wachlarza drewna bez głośników. Taka deska różni się od parkietu, w rzeczywistości tylko wielkości. Zdecydowano już wyposażyć podłogi z tablicy i natychmiast pojawiają się pytania, jak wybrać masywną deskę, na której rasie zatrzyma się, której różnorodności użyć, jak nie popełnić błędu z rozmiarem, jak kontrolować jakość. A producent odgrywa ważną rolę. Aby zapobiec głupie błędy, dowiedzmy się, jak wybrać i na co zwrócić uwagę. Wybór masywnej tablicy według rasy drewna. Nie tylko kolor i odcień przyszłych podłóg zależy od rasy drewna, co oczywiście jest bardzo ważne, ale także twardość powierzchni podłogi, stabilność drewna do zmian temperatury i wysokiej wilgotności i wielu innych. A te cechy wpływają na wybór w znacznie większym stopniu niż cień, wyrafinowanie lub egzotyka produktu. Na przykład masywna tablica może być wykonana z dowolnego drzewa jakiegokolwiek odległego egzotycznego kraju, ale w jaki sposób ta rada zachowuje się w naszych warunkach? W końcu latem jest gorąco i wilgotno latem, a zimą jest sucha i zimna. Drzewo się teraz rozszerza, a następnie odnosi się, a w niektórych przypadkach można nawet skręcić i wypaczać. Dlatego konieczny jest wybór skał drewna, które w najlepszy sposób ustanowiły się w naszym klimacie. Ogromna deska dębowa odnosi się do ras stałych. Jego podłoga jest odporna na zewnętrzne wpływy mechaniczne i służy przez wieki, bez utraty siły. Kolorystyka desek dębowych jest wyjątkowo szeroka i ma około 200 odcieni, od żółtawo-białych po żółtawo-brązowy z między przepersyjnymi szarymi lub zielonymi. Ślady pierścieni wiekowych są wyraźnie widoczne na powierzchni, na promieniowym cięciu rdzenia tworzy linie światła i obszary, które wydają się ogniste błyski. Z czasem masywna deska dębowa robi się ciemno, ale nie pogarsza ogólnego widoku podłogi, ale daje tylko cień starożytności. Siła i twardość dębu jest tak wysoka, że U200 BB/U200 jest położona nie tylko w lokalu mieszkalnym, ale także w biurach, restauracjach, klubach i innych obiektach o wysokiej zawartości. Produkowana jest masywna deska dębowa, zarówno z gotową powłoką lakierską, jak i bez niej. Deski bez powłok są używane do wnętrz w stylu IF, Skandynawii i Extension. Zakładana tablica stworzy jeszcze gładką powłokę, która jest odpowiednia dla takich stylów, jak nowoczesny, awangardowy, vintage, rococo itp. Koszt masywnej deski dębowej zależy od jakości produktu, surowców i jego właściwości i jego właściwości i jego właściwości może wynosić od 50 do 120 cu na 1 metr kwadratowy. Ogromna tablica kleszcza doceniany za jego opór przed rozkładem. Służy do układania pokładów, otwartych tarasów i innych obiektów, które są stale w kontakcie z wodą. Kleszcza nie czernie i nie traci siły pod wpływem wody. Drewno tego drzewa może mieć inną paletę kolorów o innej konstrukcji. Najczęstszą jest złoto-brązowy z jaśniejszym drewnem i ciemnym rdzeniem. Ogromna larch deska na zewnątrz praktycznie nie różni się od sosny, ale jednocześnie ma taką samą twardość jak dąb. Kolorystyka to około 12 odcieni słonecznych. Cechą syberyjskiego modrzewia są jego właściwości antyseptyczne. Zgniłe bakterie i pleśń nie uruchamiają się na niej. Ze względu na uderzającą odporność na wilgoć, masywna rurka modrzeta służy do układania miejsc, otwartych tarasów i miejsc, balkonów, loggias. A twardość i odporność na wpływy mechaniczne pozwalają położyć go na siłowni, bibliotekach, restauracjach itp. Mrulew zachowuje swoją teksturę, rysunek i kolor przez długi czas, nie przyciemnia i nie zmienia jego kształtu. Masywny popiół tablicy zakochuje całe spektrum lekkich odcieni słonecznych uzupełnionych bogatym teksturowanym wzorem. Podłoga z popiołu wizualnie rozszerza pokój, jednocześnie wypełniając ją naturalnym ciepłem słonecznym i światłem. Drewno tej rasy ma jeszcze większe niż dąb twardość i siła, ale jednocześnie wyjątkowa elastyczność. Dzięki całości tych cech jest używany nie tylko do dekoracji lokali mieszkalnych, ale także do siłowni, a nawet produkcji sprzętu sportowego. Masywny klon planszy jest to uważane za najjaśniejsze wśród wszystkich innych. Paleta kolorów od prawie białej do lekko różowej lub żółtawy odcień z czerwonawymi żyłami. Cięcie klonu ma unikalny wzór i strukturę. Powierzchnia pod wpływem światła słonecznego staje się lekko żółtawa lub pojawia się złoty odcień.
Sleepwood jest twardy, silny i elastyczny, ma wyjątkową siłę zginania, ale jednocześnie wyraźna wada masywnej płyty klonowej jest uważana za jej zależność od zmiany wilgotności. Masywny orzech z deski może być wykonany z różnych odmian orzechów, to jest europejski orzech oraz amerykański i inne. Kolorystyka jest zróżnicowana, od jasnego beżu lub jasnoszarego po ciemnobrązowy. Struktura drewna jest ceniona na rysunek szarych, brązowych i fioletowych odcieni, które nadają całego pokoju przytulny ciepły wygląd. Ważną cecha orzechów jego odporność na wysoką wilgotność i zmiany temperatury. Nawet w trakcie suszenia pęknięcia nie są w nim powstałe, a podczas operacji deformacja jest minimalna. Ogromna tablica wenge jest wykonany z drewna afrykańskiego czarnego drzewa rasy wenge. Kolorystyka wengea od głębokiego brązu do całkowicie czarnego, ale jednocześnie są szare brązowe odcienie. Łód wenge jest bardzo trwały, ciężki, twardy, dobrze sprzeciwia się zakrętom, a ekspozycja mechaniczna, mikroorganizmy i owady nie zaczynają się w nim. Substancje mistrzowskie tworzą przetwarzanie drewna za pomocą lakieru. Ogromna deska z wenge powinna przez długi czas przechodzić przez prawidłowe suszenie w wysokiej jakości, w przeciwnym razie można ją przykryć pęknięciami. Zanim kupisz tak drogi i egzotyczny materiał budowlany, zważ wszystko dobrze i skonsultuj się ze specjalistą. Drewno wenge sprzedawane nam nie można wysuszyć do wymaganych 8-9%, przy czym wszystkie wynikają. Ogromna tablica bambusa w naturze nie istnieje. Pamiętaj, masywne środki wykonane z solidnego wachlarza drewna. Bambus nie jest nawet drzewem, to trawa zbożowa. Aby zrobić z niego deskę, bambusowe paski wyprostowują, naciskają między sobą pod wysokim ciśnieniem. Ponadto materiał przechodzi dodatkowe obróbkę temperaturą, poliuretanem i światłem ultrafioletowym. W rezultacie płyta ma unikalną gęstość, trwałość, odporność na wpływy mechaniczne i jest absolutnie odporna na wilgotność i mikroorganizmy. Producenci twierdzą, że masywna płyta bambusowa nie odwołuje się i nie puchnie, ale doświadczeni instalatorzy zauważają, że niewystarczająco wysuszone w produkcji, po rozpakowaniu jej w naszym klimacie, tablica zginana i oznacza. Wynika to z faktu, że w ojczyźnie bambusa zwiększyła wilgotność, nie ma sposobu na wysuszenie drewna do 6-8%, które są niezbędne dla naszego klimatu. Ponadto płyta bambusowa jest pokryta modnym lakierem 7 warstw, co jest wystarczająco silne, ale pozostawienie na niej znaków nie jest tak trudne. Merbau Massive Board jest wykonany z rasy czerwonego drzewa merbau, rosnącego w klimacie tropikalnym, Indonezja, Filipiny, Malezja itp.
Specyficzność tej kolorystyki rasy od jasnych odcieni czerwono-brązu do ciemnobrązowych odcieni ciemnobrązowych ze złotymi i żółtymi przeplatanymi, tworzącymi skomplikowane wzory. Podczas pracy kolor zmienia się i nabywa srebrny szary odcień. Tłuste substancje wypełniające mergał tworzą z niego deskę silną, solidną i odporną na wilgoć i rozkład. Praktycznie nie jest suchy. Oprócz powyższych gatunków, masywne deski są wykonane z brzozy, buków, gruszek, wiśni, brazylijskich orzechów i wielu ras egzotycznych. Dwukropek drewna tygrysa, torby, afromu itp. Wszystko, co mają swoje unikalne cechy, ale przy wyborze konieczne jest zwrócenie dużej uwagi na gęstość i wilgotność drewna, ponieważ zagraniczne egzotyczne materiały budowlane po prostu nie mogą spełniać wymagań naszego klimatu. Gęstość drewna ważny aspekt drożność pomieszczenia i poziom obciążeń mechanicznych na podłodze, określając, które drewno można użyć. Silne drewno o wysokim poziomie siły, np. dębowe, popiół, modrzeże, węgle, są ułożone w pokojach o wielkich zdolnościach krzyżowych. Ciężkie meble, obcasy i ostre przedmioty nie pozostawiają śladów na powierzchni podłogi. Chociaż w niektórych przypadkach powłoka lakierska może być sprzedawana, ale nie sam drewno. Mniej miękkie drewno, takie jak brzoza, wiśnia i inne, można używać tylko w pokojach o minimalnych obciążeniach mechanicznych, na przykład w pokoju dziecinnym, ponieważ nawet krzesło na kołach może pozostawić rowki i ślady na podłodze. Jaki rozmiar jest lepszy? Masywna deska. Rozmiar masywnej deski jest bardzo ważny przy wyborze podłogi i wszystkich jej parametrów geometrycznych. Grubość masywna deska znajduje się od 15 do 50 mm. Najpopularniejsze deski mają o grubości 1522 mm od egzotycznych skał. Grubsze produkty 2845 mm są stosowane znacznie rzadziej, chociaż ich podłoga okaże się bardzo trwała i mniej podatna na deformację. Szerokość ogromna deska znajduje się w zakresie 60 450 mm. Najczęstsze są płyty 60 mm, 80 mm, 100 mm i 120 mm. Wszystkie inne są uważane za szerokie płyty i są one rzadziej używane. Im cieńsza masywna tablica, tym więcej elementów mocujących, tym bardziej stabilna sama powłoka i mniej podatna na deformację. Im szersza tablica podłogowa, tym bardziej katastroficzny jej zakręt i deformacja będzie spowodowana różnicą temperatury lub wysoką wilgotnością. Ale szerokie deski wyglądają dobrze w dużych pokojach, wizualnie czyniąc je bardziej ekologicznymi i kompaktowymi. Wąskie deski wizualnie wydłużają pokój. Długość ogromna deska wynosi od 500 mm do 3000 mm.
ale istnieją również produkty o długości 3,2 m i 6,9 m. Długie płytki są używane bardzo rzadko, ponieważ trudno jest je transportować i położyć. Są łatwiejsze, ale jednocześnie wydłużają pokój, czynią go jednorodnym. Najpopularniejsze są masywne deski 1,2 m. Można je położyć i tworzyć z nich wzór. Co to jest? Wybór to sortowanie drewna według jego koloru, rysunku, tekstury, obecności węzłów lub zbyt kolorowych miejsc itp. Różnica między tymi znakami wynika z innego picia pnia drzewa. Radialne cięcie jest produkowane prawie na środku pnia drzewa. Pada jest jednolita, bez węzłów i ma prosty wzór w postaci linii podłużnych. Taka tablica jest uważana za najbardziej trwały, odporny na deformacje i drogie. Styczne piłowanie posypał bagażnik w pewnej odległości od środka. Powstała płyta będzie miała duży rozłożony kolor, inny odcień wzdłuż krawędzi i pośrodku, duże prawdopodobieństwo posiadania węzłów i bogatej konsystencji. Pomimo niższej wytrzymałości i odporności na zmiany temperatury i wilgotności, takie płyty są cenione dla pięknego wzoru w kształcie fal. Różne firmy dokonują sortowania zgodnie z różnymi kryteriami, a następnie nadają im swoje nazwiska. Podpiszemy tylko najczęstsze. Promieniowy doskonale wybrana opcja na płycie, sapwood jest niedozwolony, węzły nie są dozwolone. Wszystkie płyty są wybierane w mniej więcej tym samym schemacie kolorystycznym, rysunek jest tymi samymi liniami podłużnymi wzdłuż planszy. Wybierz wybór tablic zgodnie z kolorystyką nie jest idealny, może istnieć rozkład na odcienie, obecność małych, średnich i dużych promieni rdzeniowych, włókien drewna znajdują się wzdłuż deski. Pies i węzły są niedozwolone. Naturalne lekkie rozproszenie na schemacie kolorów, obecność węzłów do 2 mm i białego drewna sapita. Rustic całkowite rozłożenie koloru, obecność węzłów do 6 mm w dowolnej ilości, obecność białego drzewa do 1/5 szerokości planszy. Wybór masywnej deski wpływa na jego cenę. Najdroższą będzie deska promieniowa i najtańszy rustykalny. Ale wybór jednej lub innej tablicy zależy nie tylko od jakości drewna, ale także od tego, który rysunek można z nich ułożyć. Na przykład rustykalny jest idealny do tworzenia wnętrza w stylu jasnego chaosu. Fabryczne przetwarzanie masywnej tablicy. Najprostsze dodatkowe przetwarzanie fabryki to karkowanie na krawędziach produktu. Podłoga takiej deski jest bardziej schludna i podzielona na segmenty, Również ze względu na fazowanie, deformację płyt i obecność pęknięć nie jest tak zauważalna, ale jednocześnie drobny kurz i rozlana woda gromadzą się w pęknięciach między skromieniami. Sztuczne starzenie się lasy są wykonywane przy użyciu takiej technologii, jak łamanie. Chociaż można to nazwać paznokciami lub śrubokrętami, ponieważ polega na zarysowaniu deski ostrymi zębami. Powstałe bruzdy, chropowatości i zadrapania wynikające z efektu starych wizyt drewna powodują efekt starego. Po otwarciu z lakierem taka masywna deska jest stosowana we wnętrzach pod starożytnością, pochodzeniem etnicznym i innymi obszarami projektowymi. Stylizacja metalu dla miłośników wszystkich niezwykłych. Powierzchnia powierzchni z masywną deską z brązem lub mosiądzem umożliwia użycie jej we wnętrzach w stylu zaawansowanym technologię. Klaszczenie masywnej deski najczęstsza opcja przetwarzania. Zabarwienie powierzchni produktu w dowolnym z 60 odcieni może na przykład zrobić z dębu węgę lub tikowo. Tak więc ogromna tablica średniego kosztu staje się na zewnątrz w drogim egzotycznym. Plamy z jasnowidzami i oleje prowadzą do utraty drewna jego indywidualnego naturalnego kolorowania. Wybrać najlepszą masywną deskę, która ma naturalny kolor i wzór, lub oczywiście zabarwiony właścicielom, ale w takiej sytuacji nie będzie zbyte. Ale dlaczego postanowili położyć podłogę z naturalnego w ogóle drewno? Czy warto kupić masywną deskę otwartą za pomocą lakieru? Oprócz nieudanych masywnych płyt producenci oferują produkty już powlekane z kilkoma warstwami lakieru lub nasączone olejem. Podczas otwierania tablic w fabryce jego konsumpcja jest znacznie mniejsza, leży bardziej równomiernie i piękniej. Sam produkt jest już gotowy. Wystarczy go położyć i naprawić. Nie trzeba szlifować, co oznacza, że U200B U200B nie będzie kurzu. Ale jest jeden minus. Zwróć uwagę, gdy zrzucisz wykończoną podłogę z masywnej deski, otrzymasz nawet jednorodną idealną powierzchnię bez najmniejszych pęknięć i szczelin. Jeśli zamontujesz buty zakryte lakierem, pęknięcia będą, w których woda może przepływać i pył, aby się przenikać, ale jednocześnie ryzyko, że lakier pęknięcia z deformacji drewna jest minimalne. Deski pokryte ropą można używać bez strachu. Po ułożeniu można je ponownie traktować związkami olejowymi. Ponadto powłoka olejowa musi być aktualizowana około raz na 6 miesięcy. Ogromna tablica, którego producent wybiera. Wybór producenta masywnej tablicy jest bardzo ważny, ponieważ różne firmy pracują przy użyciu różnych technologii i importu surowców z różnych krajów. W rezultacie jeden producent nie zawsze grzeszy z doskonałą geometrią, ale drugiemu pod W Law egzotycznym drewnem. Coswig Massive Board jest wytwarzany tylko z dwóch drewna, dębu i popiołu, ale w różnych roztworach kolorystycznych i innej jakości. Coswig Canadian, ale zdolności produkcyjne znajdują się na Białorusi. Kanadyjskie technologie przetwarzania i nowoczesne produkty gwarantują wysokiej jakości produkty, ze względu na bliską lokalizację produkcji. Cena masywnej tablicy jest dość przystępna cenowo. Nie było żadnych skarg na jakość masowych tablic tej firmy. Ogromna tablica Amigo odbywa się zarówno z egzotycznych gatunków drewna, jak i z tradycyjnego dębu. Niemiec Amigo, zdolności produkcyjne znajdują się w Niemczech, Malezji i Chinach. Zwróć uwagę na ogromne deski z egzotycznego drewna, sukupir, awoir, okan, miroksylon, town, hampaopak, merbau, bamboo, są produkowane w Chinach i Malezji, gdzie rosną surowce. Pozwala to obniżyć cenę drogiego drewna. Jednocześnie nie będzie działać, aby wysuszyć go do niezbędnej wilgotności 8-9% dla naszego klimatu. Ale masywna rada dębowa wyprodukowana w Niemczech ma doskonałe cechy operacyjne. Majestic Floor Massive Board jest produkowany w dowolnym miejscu, a nie w Europie, chociaż biuro firmy znajduje się w Holandii. Pojemności produkcyjne są rozproszone na całym świecie, w miejscach, w których rosną rasy drewna, które są wykorzystywane do produkcji masywnego uprawy deski. Są to Chiny, Panama, Peru, Brazylia, Tajlandia, Birma, Indonezja, Kamerun, Birma, Laos. Tylko w jednym Chinach wytwarzana jest cała różnorodność zabarwionych i naturalnych roztworów dębowych. Majestic Massive Board jest stworzona dla większości ras egzotycznych, takich jak amerykański orzech, wenge, ip, zebrano, kumaru, lapacho, kemas, owięgopol, palispar, kuropaj, merbau, tigretree, sukupir, sukupir, rokwa, tik, tawari, jatoba i inni. Majestic jest liderem w segmencie wyłącznego drewna. I chociaż cały personel przechodzą certyfikat i szkolenie, a w produkcji jest tylko najlepszy sprzęt, pamiętaj, że w krajach o bardzo wilgotnym klimacie nie jest tak łatwe do wysuszania drewna. Z drugiej strony konsumenci chwalą ogromne tablice tej firmy za dokładną geometrię, przystępną cenę i 25-letnią gwarancję. Sherwood Parquet Massive Board z zadowoleniem podoba się jego angielski, chociaż zdolności produkcyjne firmy są skoncentrowane obok przemysłowych miejsc do cięcia. Głównymi materiałami dla masywnych desek są rasy dębu, popiołu i egzotycznych ras zebrano, Limpai i Reputacja parkietu Sherwood jest powszechna nie tylko w Europie, ale także w obu Amerykach. Konsument końcowy przyciąga niedrogie ceny i wyjątkowe piękno produktów tego producenta. Chociaż opinie są oddzielone, pewna jakość pochwały, podczas gdy inne narzekają, że nie jest niedokładną geometrią. Oprócz powyższych producentów na naszym rynku możesz kupić masowe tablice takich firm: Bursztyn, Rosja, Ashton, Chiny i Słowenia, Bochen, Niemcy, Litwa, Norwegia, Decker, Chiny, Lewis i Amp, Mark, USA, Chiny, Mercier, Kanada, Kolekcja Missouri, USA, Montblanc, Chiny, Niemcy, Nagoya, Litwa, Parketow, Niemcy, Peru, Indonezja, Chiny, Trelife Lab, Włochy, Parkwet Premier, Włochy. Podsumowując, chciałbym zauważyć, że bez względu na to, co wybierzesz producent, w każdym razie musisz zwrócić uwagę na następujące punkty. Nie powinno być pęknięć na końcach i powierzchni płyt, odwrotnie wskazuje na naruszenie technologii suszenia. Tablice powinny mieć dokładna geometria. Aby sprawdzić parę, trzy płyty muszą zostać ze sobą powiązane i sprawdzić, czy są między nimi pęknięcia. Następnie konieczne jest sprawdzenie poziomości produktów poprzez umieszczenie ich na płaskiej powierzchni. Jeśli istnieją luki, tablica już prowadziła. Krawędzie desek nie powinny być spalane, przeciwne mówią o słabym wyostrzeniu narzędzia. Optymalny poziom wilgoci drewno dla naszego klimatu 6-9%, maksymalnie dopuszczalne 12%. Możesz to sprawdzić za pomocą specjalnego miernika wilgoci. Nie będzie zbyte pytanie o warunki suszenia. I ostatni pakiet. Wszelkie szacunkowe producent pakuje masywne deski w twardą kartę, a następnie owija je w żołnierz termiczny. Będzie to chronić materiał przed wpływem wilgoci i temperatur podczas transportu i przechowywania. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 27.06 2016 anonimowy. Dlaczego producenci nie nagrał papugi artystycznej? Może wspierać krajowego producenta. Przydatny artykuł. Z Twoim 10.10 2016 anonimowy przydatny artykuł. Z Twoją pomocą zdecydowałem się na wybór ogromnej tablicy. Zwróciłem się do tych facetów http://exparket od ua/katalog/masywna doska/. Chłopaki zrobili wszystko skutecznie i, co najważniejsze, na czas. Kupiłem masywną deskę 24.04 2021 anonimowy. Kupili masywną tablicę naszego producenta Countrywood, a następnie podbili tylko rynek podłóg. Mogę powiedzieć jedno, cena odpowiada jakości. A jeśli istnieje możliwość materialna, doradzałbym umieszczenie naturalnego materiału na podłodze, a nie przymocowany papier. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 27.06 2016 anonimowy. Dlaczego producenci nie nagrał papugi artystycznej? Może wspierać krajowego producenta. Przydatny artykuł. Z Twoim 10.10 2016 anonimowy przydatny artykuł. Z Twoją pomocą zdecydowałem się na wybór ogromnej tablicy. Zwróciłem się do tych facetów http://exparket od ua/katalog/masywnajadoska/. Chłopaki zrobili wszystko skutecznie i, co najważniejsze, na czas. Kupiłem masywną deskę 24.04 2021 anonimowy. Kupili masywną tablicę naszego producenta Countrywood, a następnie podbili tylko rynek podłóg. Mogę powiedzieć jedno, cena odpowiada jakości. A jeśli istnieje możliwość materialna, doradzałbym umieszczenie naturalnego materiału na podłodze, a nie przymocowany papier. Dlaczego producenci nie nagrał papugi artystycznej? Może wspierać krajowego producenta. Przydatny artykuł. Z Twoją pomocą zdecydowałem się na wybór ogromnej tablicy. Zwróciłem się do tych facetów http://exparket od ua/katalog/masywnajadoska/. Chłopaki zrobili wszystko skutecznie i, co najważniejsze, na czas. Kupili masywną tablicę naszego producenta Countrywood, a następnie podbili tylko rynek podłóg. Mogę powiedzieć jedno, cena odpowiada jakości. A jeśli istnieje możliwość materialna, doradzałbym umieszczenie naturalnego materiału na podłodze, a nie przymocowany papier. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.